Jedna z odwiecznych teorii spiskowych dotyczących marketingu w internecie właśnie stała się prawdą. Otóż Facebook oficjalnie wprowadza płatne subskrypcje. Można w tym momencie korzystać z Facebooka, płacąc za dostęp do Facebooka. Czy to faktycznie oznacza koniec Facebooka? I co to oznacza dla nas, zwyczajnych marketerów, którzy próbują po prostu wyświetlać reklamy użytkownikom? Czy rzeczywiście użytkownicy będą teraz masowo uciekali od Facebooka w momencie, kiedy Facebook każe im płacić za dostęp do swojej aplikacji, której praktycznie nikt już podobno nie chce? Ja nazywam się Jakub Wójcik, to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego i w tym nagraniu postaram się odpowiedzieć właśnie na to pytanie, co dalej stanie się z Facebookiem po wprowadzeniu płatnych subskrypcji. Dobrze, zacznijmy może w ogóle od tego, żeby zastanowić się nad tym, skąd ten pomysł? Dlaczego w tym momencie Facebook postanowił wprowadzić płatne subskrypcje i na jakiej zasadzie ma to działać? No więc zasada działania jest bardzo prosta. Jeżeli nie chcesz wyświetlać więcej reklam na Facebooku i chcesz korzystać z Facebooka po prostu wyświetlając jedynie treści organiczne, ewentualnie posty swoich znajomych, możesz to zrobić, jeżeli po prostu wykupisz sobie subskrypcję. W tym momencie taka subskrypcja kosztuje od 59 zł miesięcznie. Natomiast, i to jest bardzo ważne w tym wszystkim, jeżeli nie chcesz korzystać z tej opcji z subskrypcją, chcesz w dalszym ciągu po prostu korzystać z bezpłatnego Facebooka i wyświetlać reklamy, ta opcja cały czas jest dostępna i nie musisz tak naprawdę niczego płacić. Skąd ten pomysł i dlaczego teraz? Generalnie w bardzo dużym uproszczeniu po prostu Facebook musi dostosować się do pewnych wymogów prawnych dotyczących ochrony prywatności na terenie Unii Europejskiej. W dużym skrócie każdy użytkownik powinien mieć po prostu wybór dotyczący tego, czy chce, żeby po prostu jego dane były wykorzystywane przy personalizacji reklam, czy w ogóle wyświetlaniu reklam, czy też nie. No i większość stron internetowych po prostu jest zmuszona do tego, żeby taki wybór udostępniać. No oczywiście w przypadku Facebooka, Facebook po prostu nie chce pójść tą drogą, którą wybrał na przykład Apple, umożliwiając użytkownikom po prostu wyłączenie takiej możliwości, no bo jednak to głównie Facebook na tych reklamach tutaj zarabia. Dlatego zamiast udostępniając taką możliwość, żeby ktoś dobrowolnie po prostu wyłączył sobie reklamę na Facebooku i odciął się od systemu, który pozwala Facebookowi zarabiać, wprowadzono właśnie płatne subskrypcje. No i w tym momencie to, czy rzeczywiście użytkownicy będą przenosić się na te płatne subskrypcje, to już jest jedna kwestia. Natomiast Facebook umywa rączki, bo w tym momencie dał wszystkim wybór. Jeżeli nie chcemy wyświetlać reklam na Facebooku, proszę bardzo, wystarczy zapłacić 59 zł miesięcznie i mamy święty spokój od reklam na Facebooku. No i większość marketerów zastanawia się w tym momencie, co stanie się z przyszłością wyświetlania reklam na Facebooku, skoro użytkownicy tych reklam nie będą już wyświetlali. No więc analizowałem ten temat już naprawdę wielokrotnie, zastanawiałem się nad tym już dawno, w momencie, kiedy po raz pierwszy pojawiały się takie teorie, że być może Facebook wprowadzi płatne konta. I moim zdaniem wpływ na wyświetlanie reklam będzie praktycznie niezauważalny. Przede wszystkim dlatego, że uważam, że bardzo mała część użytkowników Facebooka rzeczywiście przejdzie na konto premium, czyli na tą słynną subskrypcję bez wyświetlania reklam.
Dlaczego tak uważam? Zastanówmy się na przykład nad tym, ile użytkowników YouTube'a w tym momencie ma konto premium. Na podstawie danych, które można znaleźć w internecie, można sprawdzić, jest to w tym momencie około 4% wszystkich użytkowników. Czyli to, co nas najbardziej interesuje, to że 96% osób korzystających z YouTube'a robi to nadal w wersji bezpłatnej, po prostu wyświetlając reklamy. I tutaj warto wziąć pod uwagę jeszcze kilka czynników. Po pierwsze, usługa YouTube Premium istnieje już od kilku dobrych lat, w związku z czym wiadomo, że z czasem użytkownicy konwertują na użytkowników płacących. Podejrzewam, że retencja użytkowników jest dość dobra, jeżeli chodzi o YouTube Premium. Mianowicie, jeżeli ktoś rzeczywiście zaczyna korzystać z płatnej wersji YouTube'a, podejrzewam, że mało osób wraca z powrotem na bezpłatną, bo tak bardzo mogą ich później denerwować te reklamy. No więc mamy tutaj kilka lat aktywności YouTube'a, kilka lat bardzo mocnej też promocji korzystania z YouTube Premium, bo YouTube tak naprawdę na każdym dostępnym kroku męczy nas tą możliwością, żeby przejść na usługę YouTube Premium. Też to jest jeden z głównych powodów, dla którego w momencie, kiedy oglądamy sobie coś na telefonie, na aplikacji mobilnej YouTube'a w wersji darmowej i po prostu chcemy zablokować telefon, no to aplikacja też w tym momencie pada. To jest bardzo proste do zakodowania z punktu widzenia programisty, żeby taka aplikacja nadal działała w tle, tak jak działa sobie na przykład Spotify. No ale jakby programiści zostawili taką, można powiedzieć, niedoskonałość celowo, żeby właśnie nas jako zwykłych użytkowników wkurzać, żebyśmy chcieli wykupywać wersję premium. No i widać, że po paru latach istnienia tej funkcji, w sensie ogólnie możliwości płacenia za YouTube'a bez reklam, nadal jest to niecałe 4%. No i tutaj warto również zauważyć, że reklamy na YouTubie są dużo bardziej uciążliwe dla przeciętnego użytkownika niż reklamy na Facebooku. Reklamy na Facebooku tak na dobrą sprawę już są na tyle wmieszane w ekosystem tej platformy, że wielu użytkowników nawet nie zdaje sobie sprawy, że wyświetla reklamy. To swoją drogą nam, marketerom, powinno dać trochę do myślenia. Natomiast jeżeli chodzi o YouTube'a, na którym reklamy są mega uciążliwe, tak na dobrą sprawę uniemożliwiają nam swobodne korzystanie z platformy, dopóki nie wyświetlimy w tym momencie już nieraz kilku reklam pod rząd, które potrafią trwać po kilkanaście sekund. No i nadal jest to zaledwie 4% użytkowników. No w związku z tym na Facebooku, na którym opcja premium nie jest mocno promowana, a reklamy nie są aż tak uciążliwe, wątpię, żeby kiedykolwiek ilość płacących użytkowników przebiła 1%. Tak więc dla nas, marketerów, warto w tym momencie się zastanowić, czy nawet odpływ 1% użytkowników miałby jakikolwiek wpływ na nasze kampanie. Poza tym warto zauważyć, że Facebook, w sensie Meta, tak na dobrą sprawę nie zrobiła żadnego wielkiego launchu swojego nowego produktu. Tak na dobrą sprawę użytkownicy w Unii Europejskiej rzeczywiście zobaczyli po prostu takie powiadomienie, ekran wyboru, na którym można sobie zobaczyć, można sprawdzić, na czym polega nowa opcja i można po prostu zadecydować, czy chcemy dalej korzystać z Facebooka w wersji bezpłatnej, czy być może zasubskrybować i nie wyświetlać reklam. Natomiast warto zauważyć, że podkreśloną, czyli tak na dobrą sprawę sugerowaną opcją jest pozostanie przy bezpłatnym korzystaniu z Facebooka. Czyli tak na dobrą sprawę nawet Facebook sugeruje nam, żeby pozostać przy wersji bezpłatnej, żebyśmy po prostu mogli wyświetlać reklamy i pozwalali Facebookowi zarabiać w inny sposób. Być może jest to spowodowane tym, że Facebook zdaje sobie sprawę z tego, że jeżeli po prostu jakiś użytkownik nawet skonwertowałby na wersję płatną, i nie widziałby już postów reklamowych, po jakimś czasie tak czy siak jest spora szansa, że po prostu przestałby korzystać z Facebooka już całkowicie, odinstalowując aplikację, anulując swoją subskrypcję, no bo po prostu taki użytkownik nie widziałby sensu, nie widziałby większego powodu, żeby do tej aplikacji wrócić, a póki jest ona darmowa, no to podejrzewam, że bardzo dużo osób może po prostu tam tkwić, nadal korzystać po prostu z takiego zwyczajnego przyzwyczajenia, zwyczajnej wygody. Uważam, że dla nas marketerów nie jest to większy powód do zmartwień, natomiast oczywiście jakby tutaj wieszczenie tego, że Facebook się kończy, że to już jest tak naprawdę koniec ery Facebooka i tak dalej. No ja słyszę tego typu historie już od 10 lat, ale z drugiej strony też oczywiście jestem świadomy tego, że jest spora szansa, że kiedyś rzeczywiście ta aplikacja się skończy, że prawdopodobnie albo zostanie wykupiona przez jakiś inny portal, który ją po prostu uśmierci, albo ewoluuje do czegoś innego, albo po prostu użytkownicy przejdą na inne media i to będzie po prostu już tak niszowe medium i może na przykład podzielić los, nie wiem, dajmy na to takiej platformie jak na przykład Nasza Klasa, która po prostu miała coraz większy odpływ użytkowników, aż ostatecznie została zlikwidowana. Być może, aczkolwiek podejrzewam, że mimo wszystko to jest nadal perspektywa wielu, wielu lat. Musimy pamiętać o tym, że osoby pracujące w Facebooku to są osoby, które generalnie wiedzą, co robią. Wiedzą, co robić, żeby po prostu cały czas podtrzymywać rozwój platformy, żeby platforma zajmowała nowe rynki, żeby cały czas był napływ nowych użytkowników. To, że na przykład obserwujemy ucieczkę użytkowników, zwłaszcza młodszych użytkowników na przykład w Polsce, wcale nie oznacza, że Facebook jest w kiepskiej kondycji, co też widać zresztą po przychodach Facebooka, które z kwartału na kwartał generalnie się podnoszą. Głównie dlatego, że po prostu pojawiają się nowi użytkownicy w nowych krajach. Czy to w Ameryce Południowej, czy to w Afryce, czy to w Indiach. Tak na dobrą sprawę Facebook jest globalną korporacją, w związku z czym nie musi się przejmować tym, że na przykład w Polsce młodzi użytkownicy przestają korzystać z Facebooka. Nie mówiąc już o tym, że nadal korzystają i to bardzo ochoczo z Instagrama, który, pamiętajmy, jest również platformą należącą do Mety, czyli tak na dobrą sprawę stanowi jeden wspólny ekosystem z ekosystemem reklamowym Facebooka. Natomiast, no tak jak powiedziałem, no kiedyś tak czy siak Facebook może się rzeczywiście skończyć, w związku z czym dla nas jako marketerów oczywiście jest to taka przypominajka, żeby nie zostać w tyle. Powinniśmy cały czas rozwijać swoje umiejętności, najlepiej niezależnie od platformy, czyli tak na dobrą sprawę nie udoskonalać swoich umiejętności do perfekcji, zaznajamiając się z każdym najmniejszym szczegółem w panelu reklamowym Facebooka, tylko bardziej raczej szlifować swoje umiejętności marketingowe, strategiczne, które pozwolą nam po prostu działać w sposób skuteczny, niezależnie od narzędzia, niezależnie od platformy, no a jednocześnie warto cały czas uczyć się nowych narzędzi i nowych platform, tak jak powiedziałem wcześniej, żeby po prostu nie zostać z tyłu. Tego typu nowościami będę właśnie między innymi dzielił się na moim kanale na YouTubie, do którego w tym momencie zachęcam Cię, aby pozostawić subskrypcję, jeżeli jeszcze nie jesteś moim subskrybentem. W przeciwieństwie do subskrypcji Facebooka, taka subskrypcja na YouTubie akurat jest jeszcze darmowa, w związku z czym możesz co tydzień dostawać ode mnie najświeższe informacje ze świata marketingu internetowego i też udoskonalać swoją wiedzę. Tak jak powiedziałem, ja też często mówię tutaj o różnych aspektach typowo dotyczących ekosystemu facebookowego, natomiast staram się też przeplatać taką wiedzę typowo marketingową, która jest niezależna od platformy. Także ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Daj znać w komentarzu, co Twoim zdaniem stanie się dalej z Facebookiem i czy rzeczywiście ilość użytkowników nie przejdzie powyżej 1%. No zobaczymy. Mogę nawet szczerze powiedziawszy przyjmować zakłady w tej kwestii.
A ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film i widzimy się w następny czwartek. Trzymaj się, cześć!